Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program A S Wywiadu, piąty sezon naszego programu. Jesteśmy w restauracji Champions, hotel Marriott. Moim i Państwa gościem jest reprezentant Polski w krykiecie, człowiek, który zaszczepia krykiet w naszym kraju, Tarun Daluja. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także komentator Eurosportu właśnie tej dyscypliny. Co sprawia, że człowiek, który pochodzi z Agry, z miejscowości, gdzie jest Taj Mahal, nagle decyduje się na wycieczkę do, do Polski? Wtedy jeszcze Polski takiej mocno, mocno paździerzowej.
Skończyłem średnią szkołę, zdałem maturę. Szukałem dalszą drogę na studia, jak dalej rozwinąć. Hmm, powiem szczerze, y, pomimo że miałem dobre wyniki w maturze, nie kwalifikowałem się do, do, do żadnej, znaczy do Politechniki, gdzie chciałbym.
Mhm.
E, było to dużo rozczarowania, więc szukałem, szukałem alternatywy, co można dalej robić. Dostałem ofertę z ambasady Polski poprzez takie zrzeszenia, było wtedy polsko-indyjskiej e, przyjaźni.
Mhm.
Było tak, że oni mm, zapraszali e, kilku studentów rocznie do Polski i vice versa.
Mhm.
Tyle samo wyjeżdżało do Indii na, na naukę. Wysłałem do nich swoje wyniki matury. E, mieliśmy pisemny egzamin w ambasadzie. No i dostałem się e, na uczelni e, w Polsce, w Warszawie, obojętnie gdziekolwiek miałem do wyboru, do koloru i do wyboru.
Mhm.
E, I dodat- dodatkowo dostawaliśmy stypendium, więc, więc było to super sprawa. Więc wybrałem, wybrałem akurat, że no okej, jadę do, do Polski, chociaż
A pan wiedział coś o Polsce wtedy?
nie, nie, nie wiedziałem, a rodzina była bardzo, bardzo no, no zmartwiona, że gdzie jej wybieram. No, gdzie, ja rozumiem, gdzie by jeszcze Niemiec, e, Niemcy czy jakieś inne kraje, gdzie, zachodnie kraje, a o Polsce ja się wtedy, bodajże ja przynajmniej nie słyszałem.
Mhm. Gdy pan przyjechał do Polski, po jakim czasie myślał pan o tym, że tutaj można zaszczepić krykiet? Albo przynajmniej zacząć uprawiać krykiet?
Co prawda zaczęliśmy grać krykiet e, od tutaj w Polsce, w Warszawie, do, od dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Mhm.
Ale powiem szczerze, że wtedy nie myślałem, że, że będziemy uczyć Polaków, tą, tą dyscyplinę, bo wtedy nie, w ogóle, krykiet w ogóle nie istniał w tym kraju.
Mhm.
A my graliśmy rozrywkowo, prawda? Co niedzielę się spotykaliśmy w naszym klubie, znaczy wtedy to było Promenada Country Club, to było pod ambasadę brytyjskiej.
Mhm.
I oni po prostu tam grali co, co niedzielę.
Mhm.
Z rodzinami przychodzili i panowie, pan, panie sobie pikniki robili, urządzały, a panowie grali krykiet.
Mhm.
I tak spędzało z każdą niedzielę. My tym, głównie to było Anglicy. Później mieliśmy takie dobre znajomości z tymi Anglikami, więc oni nas tak jakby zaprosili, zachęcali, żebyśmy przyszli tutaj grać. A to, że to jest w krwi, u Hindusów to jest w krwi krykiet, no to bardzo byśmy chcieli grać, więc poszliśmy grać.
Mhm.
No i tamtego momentu już nieprzerwanie gra, nieprzerwanie gramy po prostu do dnia dzisiejszego w tym samym miejscu.
Mhm. Czyli tak naprawdę wtedy rozpoczęła się też historia reprezentacji Polski, tak?
Nie, wtedy jeszcze nie, wtedy jeszcze nie. E, to znaczy nie, bo wtedy graliśmy, tak jak mówię, rozrywkowo, aż do momentu dwa tysiące bodajże szóstego roku.
Ale takie podwaliny, tak? Bo wy zaczynaliście. Mhm. Okej.
Graliśmy tak, nie myśląc o to, że, że coś będziemy robić w tym, tym kierunku.
Mhm.
Ale wtedy e, w Eurosport dostałem ofertę od Eurosportu, żeby komentować krykiet. Po raz pierwszy, nie wiem, czy to pamiętam, dwa tysiące siódmy czy ósmy, nie pamiętam tej chwili, ale jak e, pokazywaliśmy mecze, później tak jakby dostawaliśmy informacje, bo przekazaliśmy tam w Eurosporcie, że, znaczy przez komentowanie, że my gramy krykiet, w Polsce jest obecny krykiet i pokazaliśmy miejsce, to dostawaliśmy, ja dostałem mnóstwo telefonów i ludzie przychodzili, Polacy.
Mhm.
To dopiero mi się tak jakby świeciło, że, że jest jakieś zainteresowanie, czy jest jakaś grupa, która chciałaby yy, grać krykiet.
Mhm.
A druga sprawa była taka, że wtedy bardzo sporo ludzi, Polaków jechało do Anglii.
Mhm.
Prawda, pan, jak się otworzyły granice. I bardzo dużo Polaków już się tak jakby miało, miało, miało styczności z tą grę.
Mhm.
I niektórzy jak wracali, to już chcieli grać w krykiet, kontynuować. No i stąd się urodziło sobie pomysł, że faktycznie możemy coś robić w tym kierunku bardziej niż, niż same rozrywkowy sposób spędzania czasu.
Mhm. Dzisiaj reprezentacja Polski to jest mieszanina wielu kultur, wielu religii, prawda? Skąd pochodzą ci, ci zawodnicy? Z jakich krajów?
Głównie to są z Indii,
Mhm.
z Pakistanu, z Bangladesz,
Mhm.
z Anglii, z Australii, z Irlandii i z Polski.
Mhm. Z Polski?
Znaczy z Polski oczywiście, ale ci wszyscy oczywiście, że żeby reprezentować kraj, to są
Mhm.
Reguły narzucane przez e, Międzynarodowa Federacja e, Krykieta, które nie nakazuje, że, że musi być to obywatelem kraju.
Mhm. Okej.
Musi być co najmniej siedem lat, musi mieszkać w danym kraju i ma rezydenta.
Mhm.
I jest rezydentem tego kraju. I to jest główny tak jakby czynnik.
A czy to jest jakieś utrudnienie, żeby stworzyć kolektyw, zespół, że mamy właśnie mieszankę tak wielu narodowości, tak wielu religii, czy to nie jest żaden problem?
Nie, to nie jest żaden problem. Krykiet nie zależy. Kultura krykieta jest wszędzie ta sama.
Mhm.
Religie czy, czy języki. My, my na boisku rozmawiamy w kilku języków, językach po prostu. Angielski, polski, hinduski, nie wiem, w różnych językach rozmawiamy. Zależy, jaka jest sytuacja.
Co robią ci ludzie? Co wy robicie na co dzień? Bo jak rozumiem, krykiet to nie jest coś, z czego, z czego można się w Polsce utrzymać.
Nie, większość, tak jak mówię, no, ja przyjechałem na studia, skończyłem studia, później pracowałem, teraz mam własną firmę i tak większość tak ludzi albo dalej pracuje w swoich branżach, albo mają swoje własne firmy, mają swoje rodziny tutaj, identyfikują się w Polsce i dlatego reprezentują Polskę.
Mhm. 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 Czyli to jest cały czas hobby, to nie jest, to nie jest zawód, który daje pieniądze, jak rozumiem.
Nie, nie, my w ogóle nie gramy za pieniądze, bo to raczej my dokładamy do tego wszystkiego, <laughs> żeby grać, żeby rozwijać ten sport.
Mhm. A właśnie słyszałem, że jak reprezentacja Polski wyjeżdża gdzieś na jakiś turniej albo na jakiś mecz, to wy sami musicie płacić za bilety, za, za hotele i tak dalej, to prawda?
Tak, my wszystko sami opłacamy. Sami wszystko, nie mamy sponsorów i do dnia dzisiejszego, chociaż, chociaż są, trwają jakieś negocjacje i mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się jakiegoś poważnego sponsora uzysk-, pozyskać. Ale jak do tej pory, no to wszystkie zawody, wszystkie wyjazdy, co zwią-, cokolwiek związane z krykietem, to sami opłacamy, robimy składki i opłacamy.
Mhm. Gdzie dzisiaj w Polsce można uprawiać krykiet? W jakich miejscach?
Głównie Warszawa, w Łodzi, Kraków,
Aha. Mhm.
Lublin, Poznań, Wrocław.
Mhm.
To są główne miasta, gdzie się uprawia.
Czyli, czyli nie jest tak najgorzej, czyli jest kilka tych miejsc, gdzie można w krykiet grać.
No nie. Znaczy, to już pokazuje, że w dwa tysiące siódmym roku mieliśmy ja, nasze jedyne kluby, Warsaw Cricket Club, który istniał.
Mhm.
E, udało nam się stworzyć w dniu dzisiejszym około ośmiu drużyn. Więc to jest jakiś sukces.
No to jest duży sukces, powiedziałbym, w kraju, gdzie krykiet jest zupełnie nieznany.
No to jest... Tak, ale i, i tym bardziej jest to sukces, bo udało nam się e, nauczyć kilku Polaków tą grę e, i które coraz lepiej już radzą.
Mhm. Pan gdzieś powiedział w jednym z wywiadów, że Polacy na początku szczególnie muszą grać gorzej niż, niż wy, niż ludzie z Pakistanu, ludzie z Indii. Wynika to z czego? Z, z nieznajomości tej dyscypliny, z, nie wiem, z jakiejś koordynacji ruchowej? Z czego to wynika?
E, to wynika z tego, że e, wie pan, to jest tak samo jakby Hindusa powiedzieć, weź, rzucić piłkę pod jego nogę i powiedz, że graj.
Mhm.
To już będzie widać różnicę, jak Polak potrafi operować tą piłkę, a jak Hindus to zrobi.
Nie no, my, my to w ogóle nie potrafimy operować taką piłką ostatnio.
<laughs> No, no ale, ale jest, jeszcze jest w miarę, porównując azjatyckie kraje przynajmniej, z indyjskiego sub, subkontynentu.
<laughs> Mhm.
To, to wynika z tego, że my mamy w krwi, to znaczy od dzieciństwa widzimy tą grę, w szkole gramy krykiet, na ulicy gramy krykiet, dla nas to jest krykiet numer, to jest numer jeden, temat numer jeden, więc po prostu czy chcemy, czy nie chcemy, <laughs> krykiet jest wszędzie, wszechobecny jest w naszym kraju.
Mhm. Okej. Mhm.
I, i jak widzi pan, no jak patrzę cały czas w telewizji, jak czegoś pan cały czas non-stop ogląda te mecze krykietowe, to dużo się uczy, prawda?
Mhm.
Można się nauczyć od, od, oglądając ten krykiet i później się robimy to samo na boisku.
Okej, a jakby pan miał teraz naszym widzom, którzy pewnie o krykiecie nie mają zielonego pojęcia, wytłumaczyć w takich krótkich, najprostszych słowach, o co chodzi w tym sporcie i dlaczego to jest piękny sport.
Piękny sport. Dlaczego jest piękny? Piękny dlatego, że mm, nie ma zadymy na, na, na stadionie.
Mhm.
E, atmosfera jest piknikowa.
Mhm. Może dlatego, że kibiców nie ma.
E, jest bardzo dużo kibiców jest.
Nie, żartuję.
Jest bardzo dużo kibiców. W każdym wieku pan może znaleźć. Rodziny przychodzą, czy to jest małe dziecko, czy to jest starsza babcia.
Wszyscy są.
Wszyscy są.
Okej.
I, i kibicują. Nie ma sektory jakieś tam buforowe, prawda? Nie ma, że to jest sektor dla gości, to jest sektor dla e, gospodarzy. Nie ma. Wszyscy są zamieszani, pomieszani i wszyscy się bawią. Nie ma jakiejś animozji, że kłótnie, że, że coś takiego.
Mhm.
Mm, to jest raz. Druga sprawa. Krykiet jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący, jeśli zna się zasady i komuś kibicuje, to mogę zapewnić, że to jest bardzo ekscytujące.
Mhm. Mhm.
E, w ostatnich czasach ta gra krótko, krótka, tak bym powiedział, że żeby w kraje europejskie adaptowały krykiet, ta najnowsza, najmłodsza formuła, która się nazywa T dwadzieścia, czyli dwadzieścia na dwadzieścia, gdzie gra toczy się w ciągu, gra, cały ten mecz trwa trzy godziny.
Mhm. Mhm.
Więc jest do akceptowania niż ta klasyczna formuła, gdzie trwa mecz pięć dni, a później nie wiadomo piątego dnia, czy to ktoś wygra, czy będzie remis.
Aha.
Czyli, czyli to jest tak jakby trochę nudnawe, prawda? Pięć dni oglądać po, po osiem godzin ten sam. E, później była formuła pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, gdzie było jednodniowe mecze, gdzie trwa siedem godzin.
Mhm.
To też było, no, było ciekawe, ale nie było na tyle ciekawe, żeby rozpowszechnić ten w starym kontynencie europejskim.
Mhm.
Więc oni wymyślili, żeby to było jeszcze ciekawie, jeszcze dynamiczne, to dwadzieścia na dwadzieścia. Polega na tym, że każdy z, tam jest dwie drużyny, jedenastoosobowe.
Mhm.
Jest losowanie, jeden, jedna drużyna odbija, Tylko dwóch zawodników mogą odbijać z danej drużyny. W danym momencie na, na pitchu, które są w tej chwili przebywają na, na boisku.
Mhm.
Drużyna przeciwna jedenastu osób broni po prostu w polu.
Mhm.
Bowler, czyli tak rzucający, on rzuca piłki i odbijający musi zdobywać punkty. Punkty można zdobywać w taki sposób, że jak się uderza kijem, jeżeli, to, jeżeli piłka zostaje w obrębie pola, czyli tam, bo całe ten e, boisko jest oznaczone e, takimi bandami dookoła i to jest tak jakby e, pole, w którym gra powinna się toczyć.
Mhm. Mhm.
Jeżeli odbijający uderza piłkę i ona zostaje gdzieś tam w polu, w boiskach jeszcze gdzieś, to oni między bramkami biegają sobą. Tak jak, tak jak w baseballu, się biega.
Tak.
Ile razy biegli, zdobywają punkty. Tyle punktów zdobywają.
Mhm. A, okej.
Tak? Jeżeli odbijający na tyle mocno odbija piłkę, że ta piłka dotykając ziemi, chociaż miała raz styczności z boiskiem, od, od, opuszcza boisko, czyli cały ten bandet, czyli za boisko, to ma cztery punkty.
Mhm. Okej.
I największa punktacja jest wtedy, jak piłka, nie dotykając boiska, nie mając, nie mając styczności z boiska, wyleci w powietrzu bezpośrednio za boiskiem.
Mhm.
To wtedy mamy sześć punktów. Więc
To na razie rozumiem, co pan mówi jeszcze. Nadążam.
teraz dwadzieścia serii.
Mhm.
dwadzieścia serii, a każda seria składa się z sześciu rzutów.
Okej.
Czyli ile mamy w sumie rzutów? sto dwadzieścia. Czyli sto dwadzieścia rzutów muszą wykonać jedna drużyna i ci muszą zdobywać punkty. I w międzyczasie jest taka sytuacja, że ci rzucający wyautują, prawda? Bo to jest tak, że nie tylko, że oni muszą zdobywać, ale nie dają się, nie muszą się nie dać wykluczyć.
Mhm. Mhm.
A są kilka sposobów wykluczenia. No w tej chwili nie będziemy mówić o wykluczeniu, bo to są kilka rodzajów wykluczeń.
No jasne.
W każdym razie ta drużyna tylko może grać, aż nie traci ostatni swoje zawodnika, czyli to jest dziesiąty zawodnik, bo dwóch musi zostać zawsze na pitchu.
Mhm. Jasne.
Czyli jak dziesiątego jest wykluczone, to bez względu na to, że ile oni wyrzucili piłki, gra musi się skończyć. Tak?
Mhm.
Czyli to jest tak jakby jedna, jeden innings, czyli jedna połowa.
No rozumiem.
I wtedy później po, w drugiej połowie role się odwracają.
Mhm.
Czyli ci, którzy wtedy zdobywali punkty, teraz będą rzucać i muszą tak rzucać, żeby nie dać przeciwnej drużynie dogonić swoją punktację.
A, okej. Mhm.
Ten, który ma najwięcej punktacji, no wygrywa.
Okej, czyli nie jest to takie skomplikowane. Jak ja bym chciał na przykład przyjść do was na trening, to mogę?
Tak, może pan oczywiście.
Każdy może przyjść?
Każdy może. Każdy.
I z panem, i z panem potrenować?
Tak, oczywiście. Znaczy, nie, może nie tylko ze mną, ale, ale tam są zawodnicy i zawsze ktoś się znajdzie chętny, żeby, żeby, żeby kogoś potrenować, żeby, żeby można kogoś poprosić i oni trenują.
Mhm. Pan powiedział przed wywiadem dosyć ważną rzecz, teraz możemy ją powtórzyć, że Polakom trzeba to zaszczepić, tę dyscyplinę sportu, a jest to możliwe tylko poprzez szkolenie młodzieży, czy też dzieciaków w szkole. To już się dzieje, to już jest faktem, bo słyszę, że dzieciaki z Wawru mają zacząć trenować.
Tak, w tym roku byliśmy dwa, trzy razy w spotkaniu u burmistrza, pani burmistrz jest tam w Wawrze i oni wykazali bardzo dużą chęć.
Mhm. Mhm.
Wyś proponowali, żeby młodzieżowe szkolenia jakieś tam prowadzić.
Mhm.
I prawdopodobnie w tym roku, czyli jak otworzą szkołę, prawda, w wrześniu, ten program chcemy już y, zacząć od, y, od najmłodszych, czyli od szkoły podstawowej, później gimnazjum i tak, tak dalej będziemy to robić.
Mhm. Jasne.
Zobaczymy, jaki będą odzew. Wie pan, jeżeli z każdej szkoły nikt będzie, pięć chłopaków będą zainteresowane, a szkoły są mnóstwo, więc wystarczy pięć, czterdzieści, pięćdziesiąt osób powinien się uzbierać.
Mhm.
I to już jest duży sukces.
I można się bawić.
I wie pan, tym dzieciakom nie, nie będziemy uczyć od razu, wie pan, poważne rzeczy, tylko będziemy od tego, żeby oni najpierw się bawili, bo to jest cricket for, takie, to, to się nazywa quick cricket, to jest dla cricket dla dzieciaków.
Mhm.
Tam jest bardziej zabawa, obycia z kijem, piłkami, takimi różnymi rzeczami i powoli, powoli ich przygotować, przygotować na takiego dorosłego krykieta.
Mhm. Czy jest liga w Polsce krykieta? Jest.
Jest, jest.
I normalnie mecze między sobą są rozgrywane.
Między gramy, tak. My mamy w tej chwili w lidze mamy e, pięć, pięć drużyn.
Aha. No to są dobre wyniki, bo pan podejrzewam, że w, w pana kraju to tych drużyn jest
O, bardzo dużo. Nawet nie, nie umiem liczyć.
setki tysięcy albo tysiące, albo dziesiątki tysięcy. Tutaj jest pięć, co i tak jak na Polskę uważam jest duży, dużym, dużym sukcesem. Komentuje pan też krykiet w Eurosporcie. Czy to jest dla pana trudne?
A, czy to jest trudne? Nie, ja to lubię. Po prostu mi to naturalnie wychodzi, bo lubię.
Mhm.
Bo dla mnie to tak, oglądać mecz, komentować, wyrazić swoją opinię.
Mhm. Ale pan jest bardzo dynamicznym komentatorem. Pan strasznie to przeżywa, strasznie krzyczy. Ludziom to się bardzo podoba.
A, bo, bo, bo to jest prawda, bo ja naprawdę y, lubię krykiet, bo tak jak mówię, ja bardzo lubię krykiet ogólnie.
Mhm.
Y, jestem, no przeżywam, no bo jeśli coś się dzieje na boisku, y, to chcę pokazać, tak, że emocjonujemy się, tak? I taka jest prawda, to nie jest tak nic na pokaz, tylko my robimy, taka, taka jest, tak, tak robimy, nawet jak jestem w domu, to tak samo <laughs> krzyknę, jak oglądam mecze.
Mhm.
Czy to jest e, krykiet, czy to czasami, e, czy to jest piłka nożna.
Mhm.
Po prostu to jest tak, że czasami e, poprzez moje te emocje mam nadzieję, że ci, którzy oglądają, też się emocjonują. Oni wiedzą, że coś się dzieje, tak, że coś ważnego ma się, się dzieje.
Mhm.
Bo tak to jakbym cały czas w jednym tempie będę opowiadał, to znaczy może nie też, że za co, tylko oni będą widzieli.
No to ludzie zasną. Mhm.
Czy coś ekstra coś się stało, czy coś fajnego coś się stało, czy coś złego się stało. To na tym polegało.
Miał pan jakieś szkolenia, zanim pan zaczął komentować? Bo jest pan obcokrajowcem. Mówi pan świetnie po polsku, ale mimo wszystko jest pan obcokrajowcem, dlatego zastanawiam się, czy, czy miał pan jakieś szkolenia, żeby, żeby usiąść za mikrofonem, nie?
Nie, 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 nie miałem, tylko po prostu zaprosił mi e, wtedy ówczesny szef Witek Domański, dokładnie.
Witek Domański.
Przyjechałem, rozmawialiśmy, powiedziałem, że słuchaj, jest mecze do...
A skąd pan Domański, którego serdecznie pozdrawiam, bo bardzo go lubię, wiedział o panu?
Wie pan co, też nie wiem. Też tylko dostałem od niego telefon, wie pan, on, oni mają redaktor, <laughs> oni mają swoje kanały.
No mają, mają.
E, pewnie w, albo z, może z internetu ściągnęli, albo nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Mhm.
A każdym, każdym razie dzwoni do mnie i zaprosił. I miałem okazję komentowania, więc mówię, no dobrze, spróbujemy. Czy ci podam, czy podołam te, to zadanie.
Mhm.
Więc pojechałem, pierwszy raz zrobiłem. Jakoś wyszło no nie najgorzej, chociaż miałem tremę, miałem straszną pierwszy raz, bo mój kolega, którego też serdecznie pozdrawiam, Paweł Ulbrych, bardzo mi pomaga wejść w tej tematyce, jak się mówi, co powinien się mówić, jaki sposób zachowania, no mi pomógł bardzo dużo i, i duża zasługa jego, że no
Mhm. Że tak to wygląda dzisiaj, jak wygląda. A wygląda bardzo, bardzo fajnie.
tak, to dziękuję.
Jakie pan ma marzenia, jeśli chodzi o krykiet w Polsce?
Moje marzenia, marzenia moje są takie, że chcę, żeby e, Polska była członkiem Międzynarodowej Federacji.
Mhm.
E, jest to bardzo daleka droga, chociaż bar bardzo często rozmawialiśmy z szefami tym I C C, czyli ten dyrektor sportowy, czyli to International Cricket Council, czyli Międzynarodowa Federacja, ale tam są, mają strasznie e, wymogi, że żeby być członkiem, po pierwsze musimy mieć chociażby jeden poważny, porządny boisko.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego musimy mieć osiem drużyn, które grają w lidze.
Mhm.
Oprócz tego musimy mieć dwóch młodzieżowych drużyn i jedna damska.
Mhm. Może być ciężko.
E, damska jest jeszcze do, do, e, do urwania z nimi, ale te osiem drużyn, które grają cały czas przez w lidze i dwóch młodzieżowych drużyny, znaczy nie na poziomie reprezentacji, ale że oczywiście, że mamy dwie drużyny, które między sobą grają.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to stworzymy przez powiedzmy dwa, dwa lata, to oni mo, mo, możemy wtedy zacząć um, ubiegać o członkostwo.
Mhm.
To jest mój cel numer jeden w tej chwili, żeby, to, żeby wejść do Międzynarodowej Federacji i wtedy możemy partycypować w rozrywkach, które pod ich parasolem się gra. Po tej chwili to, co my gramy, gramy, to są poza ich parasolem.
Mhm.
Więc to jest tak jakby równoległe ciało, tak bym powiedział, równoległo, jakieś tam równoległe.
Mhm. Ale nie, ale nie jesteście w tej najważniejszej rodzinie, tak?
No nie, nie jesteśmy, no nie jesteśmy, chociaż wie pan, Węgrzy są, Czesi są, Bułgarzy są, Rosja jest, którzy wcześniej, cztery pięć lata temu było jeszcze trochę inaczej.
Mhm.
Mhm.
Już teraz jest inaczej, oni jeszcze bardziej zaostrzyli wybór nowego członka.
Okej. Trzymamy kciuki w takim razie, żeby się udało.
No też mam nadzieję, że coś wyjdzie z tego i bardzo liczymy na, na występy.
Mhm. I oglądamy krykiet w Eurosporcie dwa. Bo szaleństwo jest niesamowite czasami.
Oglądamy, tak.
Tarun Daluja, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia.